Cześć, witam Was LDebski4, a to gra Battlefront, Star Wars Battlefront 2. Opowiem Wam o tej grze i o kampanii. Jak widzicie, jesteśmy w Legionie 501 na Geonozji. Będziemy atakować separatystów i ich wrogie jednostki droidów. Więc zaczynamy. Na początek przedstawiam Wam klasę zwykłego żołnierza Republiki, czyli klona. Ma standardowy blaster, blaster typu krótkiego i termodetonatory. Możemy wybierać kamerę tak i tak. Naszym pierwszym zadaniem będzie dotrzenie do punktu alfa. Naszym teraz rozkazem jest zniszczenie wrogich droidów bojowych. Gdy wykonamy to zadanie, musimy zniszczyć teraz wrogi pojazd droidów. Jak rzucamy termodetonatory, to przyczepiają się do każdego typu pojazdów i czasami wrogów. W tym zadaniu musimy zająć teraz punkt. Jak widzicie, dostarczamy już nasze wojska na pozycję. Sporo się ich zebrało. Kółkiem myszki podczas trybu trzeciej osoby celujemy tak, a gdy zmieniamy na kamerkę standardowo pierwszej osoby, celujemy przez przyrządy. Musimy teraz zmienić klasę. Następna klasa to klon technik. Ma shotguna, sprzęt naprawczy, bomby i apteczki z amunicją.
To są właśnie apteczki. Dostarczamy je dla swoich towarzyszy, żeby mogli się leczyć. Tak wyglądają ładunki. Prawym podkładamy i prawym detonujemy. Musimy teraz naprawić droida medycznego i droida z amunicją. O. Jak widzicie, dostarczyli nam już nasz ATTE, dzięki któremu będziemy mogli teraz zniszczyć wrogie jednostki. Trzeba zniszczyć droidy pająki. Gdy zniszczymy jednego, musimy się wycofać do punktu i wziąć następną klasę. Następna klasa to klon z jetpackiem. Ma wyrzutnię EMP, pistolet i termodetonatory. No i oczywiście jetpack. Naciskamy dwukrotnie spację, a kierując myszką do góry lecimy wyżej. I znowu cofujemy się do punktu alfa. Teraz musimy zająć bunkier na wzgórzu. Tak właśnie działa wyrzutnia EMP. No, a to właśnie jest broń dodatkowa, czyli ten pistolet. Takie niebieskie fiolki dodają nam życia, jeśli je tracimy.
A jeśli spotkamy taką czerwoną... O, zniknęła. Trzeba poszukać jakiejś innej. Tu. No kurczę, gdzie one są? Może będę na górze. O, jak widzicie, zebrałem przed chwilą. A gdy spotkamy takie czerwone, dostarczają, uzupełniają nam amunicję. Musimy teraz poczekać, aż przyjmiemy punkt. O, czerwone fiolki, które są takie, tylko że czerwone, dostarczają nam właśnie większej energii i mniej podatnych na ostrzał. O. Teraz musimy wybrać klasę snajpera. Snajper ma oczywiście jak zwykle snajperkę, blaster podstawowy, termodetonatory i działka automatyczne. O. Niestety, ale dedłem. Więc jeszcze raz. Wybieram się tu. O. Tu nad blasterem mam automatyczne działko. To będzie nas chroniło, jeżeli do nas lub do działka zbliży się wróg. Więc teraz wyjmujemy snajperkę. Kółkiem myszki oczywiście przycelowujemy. No. Musimy teraz wybrać ciężkiego klona. Ciężki klon wygląda jak komandor. Ma wyrzutnie rakiet, blaster podstawowy, termodetonatory i miny.
Tak wygląda z bliska. Musimy zniszczyć ten jeden. Jeszcze chwila. No. Teraz, gdy wykonaliśmy już zadania klonami, możemy dostać mistrza Jedi Mace'a Windu. Biega szybko. Wysoko skacze. Może rzucać mieczem. Zaraz wam to pokażę. Ups. O. Właśnie to w taki sposób. Jak widzicie, ten miecz świetlny na dole pokazuje jego życie. On jako Jedi nie zbieramy żadnych apteczek ani amunicji, tylko dbamy, żeby nie dostawał pociskami. O. Drugą mocą jest odpychanie, ale trzeba być... O! Trzeba być blisko i trzeba jeszcze dobrze trafić.
Zamienię się teraz w klona i pokażę wam inne miejsca. Ups, trzeba poczekać. Pokażę wam inne miejsca bojowe w AT, TE. Możemy siedzieć w dziale. O. Możemy siedzieć w tylnych działkach. No i to tyle. Jeżeli na Jedi już skończy się życie, przykuca i tak się to kończy. Weźmiemy jeszcze raz zwykłego klona i zrobimy teraz walkę wręcz. O. Jak widzicie, już pomagają droidom, już pomagają Geonozjanie. No i Geonozjanie to takie latające jakby owady. To jest z jakimś blasterem. O, coś takiego. Żółte fiolki dostarczają nam regeneracji naszej sprawności. Czyli możemy, gdy je zbierzemy, możemy od razu szybciej biegać. O, sporo ich tu jest. O.
Lepiej będzie, jak to działko zniszczymy. O, działko zniszczone. Teraz musimy tylko przejąć ten punkt. To będzie ciężka sprawa. Skończyły nam się termodetonatory. Chyba swojego. Postrzeliłem swojego niestety. No i to tyle.